Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Serdecznie Was zapraszam na dzionek, oczywiście wspólny. I powiem Wam tak, pogoda nam zdechła, nie ma dzisiaj słońca. Zapowiadają opady deszczu, także było pięknie i zdechło. Ale słuchajcie, właśnie się ogarnęłam, umyłam włosy, jeszcze mam mokre i powiem Wam tak, jak zawsze biorę prysznic albo myję zęby, to zawsze mam jakieś takie burze mózgów. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mnie podczas mycia zębów, dlatego że ja długo myję zęby, i podczas brania prysznica to naprawdę u mnie są intensywne przemyślenia <laughs> zawsze. Dajcie znać, czy u Was też, albo podczas innych czynności. No ale do czego zmierzam? Kochani, wymyśliłam challenge. Stwierdziłam, że zaproponuję Wam challenge i nagrałam dzisiaj shorta. Będziecie mogli pisać komentarze pod tym shortem i pod tym dzisiejszym filmem. Pod innymi filmami, jeżeli macie ochotę, to też piszcie, tylko dodajcie, że to dotyczy challenge'u. Że napiszcie, nie wiem, challenge i wtedy dalej. Ale o co chodzi? Moi drodzy, ponieważ wiele osób, które mnie ogląda, nie subskrybują kanału, a jak wiecie, no to daje też zasięgi, więc, a ja bym chciała, żeby mój kanał się rozwijał i to nie jest żadną tajemnicą, więc mam dla Was propozycję. Ja nie chcę tutaj też jakoś, wiecie, za bardzo iść do przodu, jakoś tam, nie wiem, żeby był przerost formy nad treścią, natomiast małymi krokami do celu. Więc proponuję Wam, że zasubskrybujcie kanał, na tym będzie polegał challenge, że Wy subskrybujecie kanał i chodzi o to, żebyśmy osiągnęli na moim kanale 2000 subskrypcji. A jeżeli będzie więcej, no to będę chyliła Wam czoła i będę bardzo wdzięczna. A w zamian w komentarzach pod tym filmem i pod tym shortem z dopiskiem challenge napiszecie, jaki chcecie film, żebym nagrała. Będą różne propozycje od Was i ja wybiorę najciekawszą albo kilka najciekawszych, jeżeli przebijecie 2000 i będzie jeszcze więcej, nie wiem, 2,5, 3, no to wtedy te filmy po kolei będę nagrywać. Im więcej subskrypcji będzie, tym więcej Waszych propozycji wybiorę. Tylko proszę Was bardzo, pod shortem i pod tym filmikiem, który teraz oglądacie, napiszcie, jaki film byście chcieli, żebym nagrała, co byście chcieli zobaczyć, ale z dopiskiem challenge, żebym ja wiedziała, że to o to chodzi, no nie? Także proponuję Wam taki challenge. Idziemy po 2000 co najmniej subskrypcji i piszecie, co chcecie, żebym nagrała. Oczywiście, słuchajcie, Piszemy te komentarze z Waszymi prośbami. Tematyka jest dowolna. Czy chcecie, żebym coś, nie wiem, kosmetycznego, czy coś na mieście, czy chcecie się czegoś o mnie dowiedzieć, czy Q&A, czy pytania możecie zadawać. Tematyka jest dowolna. Byleby było kulturalnie i wiecie, no tak jak ma być. Przyjazna atmosfera, miło, fajnie. To jest kanał rozrywkowy dla Was, lifestyle'owy. Także chodzi o to, żeby było miło, przyjemnie, kulturalnie. I w granicach rozsądku, no ale to chyba nie muszę mówić, to każdy normalny człowiek o tym wie, tak? Więc tak, robimy challenge i do dzieła. Mam nadzieję, że weźmiecie udział, że pomożecie mi w rozwoju kanału, bo tak, będzie fajnie, Wy będziecie mieli fajne tematy do oglądania, takie jakie chcecie, ja będę się cieszyła. Was to tak naprawdę nic nie kosztuje, a mnie daje wiele radości, bo po to nagrywam, żebyście oglądali, więc taki robimy challenge. No dobra, przyszłam do kuchni, gotuję makaron na zupkę, zjemy zupkę, a później zrobimy sobie drugie danie, ale dzisiaj drugie danie takie luzackie, będę robić pizzę, także tak to, ale to za jakiś czas po zupce, bo to tak wiecie, od razu jedno po drugim to ciężko zjeść. A potem Wam pokażę, co kupiłam i bardzo się cieszę. Tak, w ogóle to chciałam Wam polecić te smoothie z Biedronki. Są bardzo dobre. Ja mam tutaj smak jeżyna, jabłko, malina, czarna porzeczka. Są też, niby tutaj jest źródło błonnika. No one troszeczkę kalorii mają, wiecie, ale ja nie piję ich dla odchudzania, tylko piję je, bo po prostu mi smakują. I tutaj moc owoców, więc fajne są. I jeszcze fajne są też te z mango, takie żółte, takie bardziej egzotyczne. Więc naprawdę polecam Wam, bo są bardzo smaczne. Moi drodzy, oto mój nowy nabytek. 4 kwiatki, dwa już takie, które mam, dwa pieniążki maluteńkie. Mam już w domu dwa, tak, dwa mam i kupiłam jeszcze dwa takie maciupeńkie, żeby mi się rozrosły. To jest kwiat, na którego polowałam. On jest malusieńki, ale on się rozrośnie, jeżeli mi nie umrze. I będzie długi, długi, takie, wiecie, korale. On ma takie jakby koraliki, zobaczcie. Takie malistki. Ja bardzo go chciałam mieć. On się nazywa starzec wiszący, czy zwisający, jakoś tak. No cudny po prostu, jest, tak mi się to podoba. Jak on jest duży, taki, wiecie, już ma długie te właśnie korale, to bardzo ładnie on wygląda. I wzięłam aloes jako oczyszczacz powietrza i tak w ogóle, no, nie mam w domu aloesu, więc zapragnęłam go mieć.
I tak, to poczekajcie, przełączę się tylko. No i tak, mówiłam Wam, że planuję kupić nowe kwiaty w marcu, bo wtedy trwa ten sezon na przesadzanie jakby, ale ostatnio rzuciły mi się w oczy po prostu i były w dobrej cenie i kupiłam je, więc skoro już je kupiłam, one są w tak maciupeńkich tych doniczuszkach, że trudno, zaryzykuję, przesadzę je w lutym, a po prostu no, jak się przyjmą, to się przyjmą, jak nie, no to trudno, ale jednak mam nadzieję, że będą ładnie rosły. Także cieszę się niezmiernie, bo wiecie, że lubię kwiaty. Ostatnio Wam wspominałam w którymś vlogu, że 3 zdechlaki wyrzuciłam, więc teraz tutaj musi się jakby wyrównać. Kupiłam 4 kwiatki, bo jeszcze jednego mam do wyrzucenia, bo mi umarł. Wydaje mi się, że ma za mało światła i dlatego, że miał za mało światła i dlatego umarł. Kupię jeszcze raz takiego samego i po prostu zrobię eksperyment, postawię go w innym miejscu. Natomiast no, trzymał się, trzymał ponad rok i teraz mi zdechł, więc nie wiem, o co chodzi. Także odnawiam, że tak powiem, braki i biorę się za przesadzanie. Cieszę się bardzo, bo wiecie, że uwielbiam kwiaty, a szczególnie takie, które są zielone, dają dużo zieleni w domu. No dobra, kwiatki już przesadzone, pięknie wyglądają w tych białych doniczkach. Uwielbiam zielone kwiaty w białych doniczkach. A tutaj ten jest starzec. On ma troszeczkę większą doniczkę, bo już nie miałam takich malutkich, ale w sumie specjalnie tak zrobiłam, żeby on, wiecie, mógł sobie się rozrastać. Kwiatki przesadzone, podlane, także teraz sobie stoją i muszą tam, wiecie, pochłonąć tą wodę. Zapomniałam przesadzić jeszcze jednego kwiata starego, którego mam już od jakiegoś czasu, ale kupiłam go jakoś późną jesienią i go nie przesadzałam właśnie ze względu na sezon. I mogłam go dzisiaj przesadzić, ale zapomniałam o nim, więc już wstrzymam się z nim do marca, już w odpowiednim sezonie go przesadzę, bo już posprzątałam zresztą dzisiaj po tych kwiatach, więc tak to, ale kwiaty przesadzone. Przyszłam do kuchni, bo będę robić pizzę. Mam paprykę, mam salami, mam oliwki, mam mozzarellkę.
Więc coś tam z tego się skombinuje, więc trzeba powyjadać, więc pizza to jest idealne takie rozwiązanie, żeby to wszystko, wiecie, na nią zarzucić i żeby było dobre jedzonko. Także teraz robię. Kicia mi tutaj miauczy, bo jak przesadziłam te kwiaty i podlałam, to ona cały czas miauczy, bo chce tam do nich wejść, a one w brodziku stoją. Słuchajcie, ona uwielbia, jak ja podlewam kwiaty, zawsze mi łapą, wiecie, po konewce albo podkłada łapkę pod wodę, jak leci z konewki. I jak widzi, że te kwiaty są podlane, to ona dostaje szału. Normalnie miauczy i miauczy, żeby ją tam do tych kwiatów wpuścić. A ja jej nie chcę wpuścić, żeby, wiecie, nic tam nie kombinowała przy nich. <laughs> Więc ona tu siedzi i miauczy i rozpacza i próbuje się dostać do łazienki, żeby tam do tego brodzika, do tych kwiatów wejść. Ale nie, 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 nie. No, nie wiem, czy słyszycie, ale miauczy. O, awanturnica. <laughs> A, no i pizzę nie mówiłam Wam, ale robię z gotowego ciasta, bo mam kupione ten spód do pizzy z Biedronki i powiem Wam, że ten z Biedronki jest dobry, dlatego, że nie jest taki twardy, bo kiedyś tam dawno temu kupiłam gdzieś tam indziej i był taki twardy, a ten z Biedronki jest taki całkiem spoko. Więc tak to. Dzisiaj takie szybkie drugie danie i będzie to właśnie pizza. Tak. Myślę, że zużyjemy wszystkie te warzywa, wędlinkę i będzie takie czyszczenie lodówki i to też, żeby nam się nie zepsuło, więc ideolo. No dobra, pizza przygotowana. Zużyłam wszystko to, co miałam, takie właśnie takie po trochu zostało. Mamy salami, oliwki, papryczkę, mozzarellkę, dużo oliwek, dlatego że u nas, my bardzo lubimy, ja wiem, że ludzie jedzą pizzę też bez oliwek, bo nie lubią, ale my bardzo tak lubimy oliwki, że dla nas pizza bez oliwek to nie pizza. <laughs> Także u nas się oliwki je jak chipsy. Więc wiecie, no my bardzo lubimy i bardzo dużo kupujemy. Więc do pizzy to musi być, ale bardzo dużo tak po prostu samych jemy na przekąskę. <laughs> Ojejku, słuchajcie, zrobiłam sobie z Julciem takie popołudnie kinowe. Przepraszam. Oglądaliśmy Harry'ego Pottera. Powiem wam, że się tak zamuliłam, tak mi się spać chce, że po prostu dramat. Oczywiście już jest ciemno na dworze. No ale przyszłam do kuchni, bo obiorę i pokroję nam ananasa, bo mamy już dojrzałego ananaska, więc zjemy z dzieciakami. I tak to, ale mówię wam, że jestem normalnie już bez sił.
Ok, moi drodzy, przyszłam przysiąść na sekundę, bo wykąpałam właśnie Julcia. Mamy wieczór i troszkę tak ożyłam, bo się zamuliłam strasznie po południu. I zaraz idę też już do łazienki. O, proszę, tu mój wykąpany dzidziol. <laughs> Nie widać cię, bo za blisko wchodzisz. O. <laughs> I co ja mówiłam? Idę do łazienki, dlatego że muszę sobie zrobić pielęgnację, a dzisiaj chcę taką solidniejszą tam...
Mama, no bo jak do sektora będę potrzebował wszystkich gazet i ta redkura pojedzie na wycieczkę.
Słucham?
No i jeszcze zapomnę o moim zeszycie w parkingu o 20:11.
Nie zapomnisz. I właśnie taką solidniejszą pielęgnację chcę sobie zrobić, bo chcę nałożyć sobie kwasy na twarz, więc to wszystko trochę dłużej trwa, bo to trzeba...
Mama,
<laughs> Słucham.
no bo a parking jest na 21 i piętro w mojej szkole jest piętro 18. Nie, moje piętro jest szkoły drugie 30 parkingu.
No dobra, ale daj mi dokończyć, ok?
Tak.
Bo to wiecie, najpierw wiadomo, demakijaż, to wszystko oczyszczanie, a później kwasy trzeba nałożyć, później trzeba zmyć, później znowu jakieś tam, wiecie, maseczki i te sprawy, więc to wszystko jest czasochłonne. Więc uciekam. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie o challenge'u.
Ja też żegnam się.
No właśnie.
Pa.
Pamiętajcie o challenge'u. Wpisujcie pomysły na filmy pod tym filmikiem, pod shortem z challenge'em, także będzie mi bardzo miło, a ja już uciekam. Do zobaczenia, buziaczki.
Pa.
Pa, pa!
Pa. No i jeszcze zapomnijcie i pamiętajcie o subu i słoneczku i przycisku i lajku.
O właśnie.
Pa.
Pa!